Woohoo! Ale lądowanie poszło perfekcyjne. Siemano, siemano, tutaj Vertez oczywiście, słuchajcie, witam was w kolejnym odcinku z The Forest. A oczywiście, jeśli lubicie tę serię, chcecie ją dalej oglądać, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, za wam bardzo dziękuję, grę możecie kupić na g dwa kropka com, link w opisie. Słuchajcie, przechodzimy do gry. Jesteśmy po prostu w miejscu, gdzie będziemy robili bazę. O, tak, tak to będzie najlepiej powiedziane, ale słuchajcie, jest rzecz. Pamiętacie Mietka, który nas gonił w poprzednim odcinku? Yy, on tutaj jest! I wziął ekipę. O ty kurde, mięso moje podwalasz? Moje mięso! O shit, moja dzida. <gasps> Jest, dobra, już się bałem, że mi ukradłeś ją na zawsze. Na drzewo się wspinasz, no jasne. Kurde. Chamie ty zbolały. Dobra, nie żyjesz, świetnie. Tak kończą zenki. Świetnie, świetnie, świetnie. O, o, chodź. Zjem coś. Dobrze, dobrze, gdzie ta twoja koleżanka? Tam sobie poszła. Pff, pff, czup. <laughs> Czup! <laughs> Jak nic. Nie no, trzeba, trzeba zrobić, bo ja się nie mogę skupić. Nie mogę się skupić, bo ktoś mi tu stoi. No chodź, chodź kozaku. Chodź kozaku. No. <laughs> Headshot. <laughs> Było mnie nie śledzić. Tak się załatwia, kurde. Śmieszków jednych, no. Kurde. Myśleli, że będą koksami, a tu nie. Dobra, to sobie postawimy domek. Taki wielki. Nie, no, taki wielki to nie będzie. Gdzieś, gdzieś załóżmy tutaj. To będzie dobre miejsce. A. Myk. To będzie brama od razu, akurat będzie... O, cześć! <laughs> No, mówiłem, że się tutaj aligatorki respią. <laughs> Ktoś mnie bił, nie? Okej. Zdawało mi się. No i proszę bardzo. Jak miło, jak miło. Już prawie cały mamy zrobiony. Może nie secik, ale cały pancerz. Fajnie, fajnie. Dobra, to co? Pora ścinać drzewka. Trzeba zrobić domek. To jest, to jest mój plan. Trzeba go tutaj zrealizować. Kurde, mogłem po jakąś siekierę skoczyć, ale... Nie, przecież ta siekiera teraz modern to jest ukryta gdzieś w jaskini, kurde. Trzeba będzie się przejść do jaskini. Ej, wiem, co by mi się tutaj jeszcze przydało. Wiecie, co by mi się tutaj jeszcze przydało? Ławeczka by mi się przydała. Dobra, drewniana ławka, proszę bardzo. Trzeba, ale będzie tak mniej więcej git. Dobra. <laughs> Halo, długa to nas będzie? Nie, już się kończy powoli. Dobra. Jedyny minus tej miejscowej jest tutaj tak, że trzeba będzie się kawałek po te drzewa kopsać. A myślę, że z tym raczej problemu nie będzie. O, kolejny, kurde. I myk z dzidy. Ej, no nie uciekaj, halo. Z dzidy cię trzeba pocisnąć.
No i... I pełny pancerz. Dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dobra, tak wiem, że moja kamerka tutaj zasłania. Ile trzeba rzeczy. Do czego wsadzić, ale to... To grunt, że, że ja wiem, ile to jest. Jak ty masz tak gasnąć, to się w ogóle tutaj nie pal, to raz. <laughs> A dwa, to zaraz postawię najnormalniejsze ognisko, że tak powiem, przy domku. Żebym miał. Swoją drogą, to nie jest za dobry domek, że tak powiem, tak na początek. Bo jak się schowam w domku, to nie mogą wejść, bo nie da się drzwi zablokować. Ale to nieważne, to nieważne. Zbuduję domek, będzie sobie wisiał, znaczy wisiał, będzie sobie leżał, siedział, cokolwiek będzie robił. Tak. I później sobie zaczniemy robić tutaj mur dookoła. Oczywiście, wiecie, z jakimś tam odstępem, żeby, żeby jakieś inne rzeczy też się dało zrobić. Żeby nie trzeba było tego muru powiększać. To będzie głupie, bo będę z kłodami latał. Później będę usuwał, <laughs> żeby kolejne kłody wstawiać. Też tak bez sensu. Dobra, to niech sobie spada. Zawijam dwie kłody, aby drzewem nie dostać. No, było blisko. A bez kitu ciągle mam takie uczucie niepokoju, bo gram sam. Jest noc, nie mogę tego przespać. <laughs> Katany nie mam. O, jasno się robi, świetnie. Świetnie, że się robi jasno, doceniam, doceniam. <laughs> No, ale się kurde, klimacik tutaj odczuwa. Ta jest, ta jest. Dobra, bierzemy to, fajnie, tak, dzień! Dajcie dzień! Koniec moich problemów. Myk mogę. No i bomba, kurde, dwójeczka. Dobra, z taką siekierą ja mogę teraz żyć. To jest to. Trochę powolna ta siekiera, ale miejmy nadzieję, że swoje będzie robić. No nie gadaj, deszcz, kurde. <laughs> Myślę sobie, o, słoneczny dzionek wstaje. Nie, co ty tutaj robisz? Przytulasz się do tego drzewa, czy co? Halo. No okej, jest dobrze, jest dobrze. Okej. To mi się podoba. Mogło być gorzej, ale nie jest. Kurde, nie no, po żółwie trzeba będzie pójść. Jak nie po żółwie? Co by nam tutaj generował pićku? Na stówę. Ale to chcę najpierw dom zrobić. <laughs> Naprawdę, ja chciałbym tutaj noce przesypiać w tej grze. Zdecydowanie. Jak już walczyć z jakimiś mutantami, czy jakimiś modyfikacjami ludzi, to najlepiej w dzień. <laughs> Bo w dzień wszystko widzę, a w nocy to kurde lipa. To nie dość, że ja nic nie widzę, wy też nic nie widzicie. To to jest nie na, nie na temat. Dobra. E, jeszcze bym jedną rzecz chciał zobaczyć. E, składowanie. Sanie na kłody, dwadzieścia jeden, dobra. Poczułem potrzebę tego, wiecie?
Posia- posiadania tego wózeczka. Naprawdę. Dobra, nice. Okej, mogę więcej patyków zbierać. To też jest ultra przydatne. Tak latać z dziesięcioma patykami. Często jak coś się robi, to tych patyków trzeba po trzysta do różnych projektów. O! Dzik! Jak żeś mnie zląkł tutaj. Tak, na tym biomie też są dziki, gdzie ich normalnie nie ma. <laughs> O kurde. Tak, o tym mówiłem, o tym mówiłem. A to jeziorko. To jest bardzo fajne jeziorko tutaj, bo jest aloes. Proszę bardzo. Dwie sztuki aloesu. Elegancko. Dobra, wystarczającą ilość patyków mam. To możemy wracać. Ale tak, jak już mówiłem, aloes jest fajny. Raz, dwa, raz. Możemy sobie lekarstwo zrobić, ewentualnie po prostu sam aloes sobie zjeść. Dobra. Pozbierajmy krzaczki. Ten się już zmęczył. Halo! Co takiego robię, że ty się już zmęczyłeś? I w tyłeczek. <laughs> Chodź, dziku. Twoja skóra również mi się przyda, słuchaj. Serio? Co ty? Durny? Durny? Kurde, no. <laughs> No durny, no. O, aloes. Dobra, chodź, zbiorę cię. Czemu nie? Czemu nie? No durny? Masakra. Trzy tego mi zabrał. Ale na szczęście z niego mamy więcej niż te trzy. Okej, no. Czupa, tu kolejny chodzi, dobra. No bez kitu, ale to było dziwne. Dobra, jaszczura również zbiorę sobie. Wszystko trzeba zbierać. A jak, a jak, dobra. Chodźcie, zrobimy te sanki. Sanki, sanki, sanki. Myk, myk, myk. Proszę bardzo, no i teraz to ja się mogę bawić, okej. To ścinamy drzewka. <laughs> Z saniami mogę sobie pojeździć. One są ultra fajne, bo na sanie większość rzeczy możemy wsadzić, które są, wiecie, potrzebne do zbierania. Czy to drzewo, czy patyki. Wszystko wchodzi. Tam kolejny dzik biega. Halo. Porąbało was dziki, czy co? Ja tu, ja tu próbuję przetrwać. A wy tu biegacie. A później jak was potrzebuję dziki, to was nie ma. Naprawdę tak jest. Aha, już się zmęczył. No, to, no już nie klikam, już nie klikam. No spokojnie. Dobra, ile mam tych jagódek? Jeszcze pięć. Dobra, jemy na maksa. Czemu by nie? Jagódki są eleganckie. Trzeba będzie w tripa pójść i wszystko jeszcze bardziej pozbierać. Chociaż i tak twierdzę, że mam naprawdę zarąbisty start tutaj, o. <laughs> No tyle itemów na początek mieć. To jest naprawdę sztosik. Podejdźmy, myk, myk. Wsadzamy. Proszę bardzo. Kłody są spoko.
Myk, myk, to jeszcze jedna kłoda. Tak nieparzyście? Czy ja podnosiłem jak czub? Hm, możliwe. <laughs> Możliwe, możliwe. Dobra, idziemy dalej. sześćdziesiąt siedem logów potrzebuję. Kurde, robimy bazę dzisiaj. Na ostro. Myk, myk, myk. Dawaj to drzewo. Dziękuję. Wyspadaj. O, jagódki. Idealnie, idealnie. <laughs> No tak się załatwia biznes. <laughs> Przy okazji jagódeczki zebrane, kurde. Sztosik. Były problemy z kanibalami? Poradziliśmy sobie pięknie. Zaraz tutaj flotę mutantów na nas wyślą. To już do tego czasu lepiej być ogarniętym tutaj w tej grze. Bo jak nie, to klops. Pojedźmy z tym, pojedźmy z tym. Naprawdę potrzebuję domu. A grając solo to nie jest takie proste. Jak gra się w ekipie, to dosłownie jed- pierwszego dnia już można mieć na spokojnie domek. Ten duży. Się niczym nie przejmować. Okej, jednak było parzyście, nieważne. pięćdziesiąt pięć. No, to fajnie. Nie mamy już czasu. Ja powinienem w nocy spać, a jak się nie wyrobię do nocy z domkiem, bo się nie wyrobię, bo zbierałem sobie patyki, kurde, i biłem zwierzaki. No, tak się, jak się nie wyrobię do nocy, to się nie prześpię i faktycznie będę musiał kampić, bo później którąś noc będę musiał tak czy siak przetrwać. czterdzieści trzy. A, no spoko. To jeszcze tak z cztery razy wózkiem zajechać. To będzie komplecik. Dobrze, że nikt mnie nie atakuje. To jest naprawdę na plus w tym momencie. Gorzej jak oni wrócą w nocy. Tak, ej, gdzie nasi kumple? Oni tu lecieli w zwiady. Halo, widziałeś ich? A ja... Nie, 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 nie widziałem. Oni, a spoko, mordo. Czemu ty tam lecisz w tamtą stronę? Porąbany. Porąbany czub. Po, powciągał jakichś dziwnych rzeczy i odwala głupoty. Usłyszałem takie Ale nie, to ten wózek tak wydaje. Wózek! Weź ty się ogarnij. <laughs> O! A, dzień dobry. O, o, o. Halo, bić to, to ja was nie wymnia, okej? Okay? <laughs> Zmęczyłem się. Ale z misklik normalnie. No tą siekierą to ja mu zrobię tyle. Po prostu. Ty masz patyk. Dzięki. Heh. Dobra, siedźcie sobie tutaj grzecznie, okej? Po, poczekajcie.
A nie, tutaj jest słońce. Dobra, powaliło mi się, że to już się noc nam robi. To jeszcze nie, okej. Ej, tu mamy szansę. To mamy szansę. Kurde, chciałem sobie posiedzieć i energię odnowić. No nic, nie ma siedzenia. Trzeba zapierdzielać. Naprawdę. <laughs> Ja wiem, że teraz ten odcinek taki, wiecie, zbierania drzewa to nie jest jakiś za ciekawy. Wiadomo, wiadomo. Ale powiem wam, że będzie tylko lepiej. A te dziady sobie tutaj leżą. <laughs> Spoko, ja was spalę. Tylko dajcie mi tutaj wszystko zbudować. dziewiętnaście. Okej, no. Dawaj, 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 dawaj. Więcej jagódek. Dobrze, bardzo dobrze. No miejscowa perfekcyjna. <laughs> Poszło! Woohoo! Ale lądowanie poszło perfekcyjne. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Odkryto nowe zwierzę. Co ja odkryłem? Ptaka odkryłem? No daleko nie musiałem szukać. Kamień, kurde. Przeznaczenia. Oj. O, o. Dobrze. No, czasami jak wózek się przewróci, to już nic z niego nie ma. Ale to jeszcze poszło, dobra. Jeszcze gdzieś jakaś kłoda nam uciekła. Tam. Tam ją wystrzeliło, kurde, w kosmos. Halo. Po co? Po co? Się pytam. Mhm. Jedno drzewko jeszcze do tego wózka wejdzie. Lecimy, lecimy, lecimy. Tak, jedyne, czego tutaj nie ma, wiecie, w tym miejscu, gdzie teraz bazę robimy, to nie ma jelenia. Jelenie tutaj nie biegają, bo one kawa, kawałek dalej mają respa, ale do, w tym dokładnym miejscu nie mają. Ale wiecie, aligatorki są, króliki są, gekony są. <laughs> Myk. Gekony, czyli jaszczury. Pyk. Także mega fajna miejscowa. Dobra, to sobie zbiorę. No i chodźmy z tym. I potem zostanie siedem kłód, tylko żeby to dokończyć. Jeśli dobrze liczę. A liczę na pewno dobrze. <laughs> Chyba że za mało kłód zebrałem. Myk. Tak, siedem. <laughs> Dobra, ale już tutaj domek wygląda. Jeszcze tylko, jeszcze tylko podłoga. Jeszcze tylko podłoga. Damy radę zrobić. Powyrobię się do nocy. Ja pierdzielę, ale, ale sztos. Sztos. <laughs> Idealnie, idealnie. Tak kminie, to mamy tutaj spokojnie. Naprawdę. Kilku kanibali było, ale na głównej wyspie, tam, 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 tam obok, to jest gorzej. <laughs> I myk, mamy domek! Idolo. Idolo. Teraz troszeczkę energii tutaj zebrać. I kurde, mamy to. Proszę bardzo, jestem już tutaj, że tak powiem, bezpieczny. Nice. No to co? Palenisko robimy. Może nie tak do końca, wiecie, przy ławeczce, tylko tak kawałek. Nie, kamienie. Raz, dwa. <laughs> Ktoś, ktoś kamieniem? Dobra, mamy to. No to odpalamy nasze ognicho prywatne. Mamy jeszcze jakieś mięsko? Tak, tutaj mamy takie mięsko. Wszystko jadalne. Wszystko jak leci. Czekajcie, którego mięska? Tam, gdzie jest trzy mięska, to musimy upalić. Bo to tamto z ptaków, co je upolowaliśmy. Te, co się zbagowały, halo. Proszę bardzo, doprawimy tutaj ludziną. Tamte ptaszki i spoko. E, więc tak, więc tak, więc tak, więc tak. Potrzebuję patyków. Sobie zrobimy suszarkę za domkiem. Wiecie, będzie blisko, będzie bezpiecznie, będzie fajnie. I będzie sobie tam siedzieć. <laughs> Ale tymczasem jest, jest fajnie, bo naprawdę się wyrobiłem z tym domkiem już, nie wiem, przez chwilę miałem schizę, że naprawdę się noc robiła wtedy. Ale się nie robiła, także gites. Gites, mamy nasz domek z plakatami, wszystko fajnie. Dobra, wiecie co, to ja w tym momencie zakończę odcinek, bo zrobi zrobiłem co chciałem, pół godziny mam na liczniku, to pewnie jakoś potnę. Co, co by, co by to yy, szybciej, szybciej było, to jest. <laughs> Także dzięki wielkie za oglądanie, dzięki za łapeczki w górę. Gry oczywiście możecie kupić na g dwa kropka com, link w opisie i do następnego. Na razie, cześć. Yo, yo!